Dlaczego Yamal i inni wielcy piłkarze farbują włosy? Oczywiście chodzi o pieniądze, ale robią to dosyć sprytnie, czyli dokładnie tak jak ja teraz, czyli proszę Cię, żebyś zaobserwował profil Futbolownia i wysłuchał tej historii do końca. A teraz tłumaczę szczegółowo. Piłkarze często mówią, że zrobili to dla zabawy lub by wyrazić siebie, a w rzeczywistości w przypadku takich gwiazd jak Yamal, Messi czy Lewandowski nic nie dzieje się bez przyczyny. Za topowymi piłkarzami stoją potężne sztaby marketingowe, wizerunkowe i PR-owe, które precyzyjnie planują, jak zwiększyć widoczność i zaangażowanie fanów, a w zamian przyciągnąć sponsorów, a to przekłada się na wielkie pieniądze. Czyli krótko mówiąc, Yamal farbuje włosy na blond, w internecie powstaje olbrzymia dyskusja, tysiące memów, artykułów, zdjęć, nagrań, a to generuje milionowe zasięgi. Wtedy taka agencja może zebrać dane na temat popularności danego zawodnika, a to przekłada się na zyski dla zawodników i sponsorów. Dlatego piłkarze dbają o wizerunek i markę osobistą, a takie metody pozwalają w bezpieczny sposób wywołać i sprawdzić reakcję fanów. Bywa, że jest to zaplanowana strategia kampanii reklamowej, która ma na celu przyciągnąć uwagę na daną markę lub produkt. Oczywiście nie zawsze tak musi być, ale topowi piłkarze to maszynki do zarabiania pieniędzy, więc nawet zmiana kolorów u nich nie jest przypadkowa.